Opuszczony szpital numer 126 w czarnobylskiej strefie zamkniętej. To właśnie tu, w Prypeci, tej ferelnej nocy 26 kwietnia 1986 roku trafili poszkodowani strażacy próbujący opanować pożar w czarnobylskiej elektrowni jądrowej. Nowoczesny, jak na tamte czasy szpital, był gotowy na każdą chorobę, za wyjątkiem tej, którą wywoływało promieniowanie. Dziś wraz z Sietrą odwiedzimy to miejsce. Jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków, koniecznie zasubskrybuj ten kanał.
Sale operacyjne, jak coś najciekawsze są na ostatniej kondygnacji.
Mhm. O, okej.
Słuchajcie, szpital numer 126 w Prypeci.
Czyli najbardziej mocne miejsce.
Tutaj. Tak, i to właśnie tutaj zwieziono strażaków, którzy gasili pożar reaktora.
O.
Słuchajcie, sprawa wygląda tak. My oczywiście jesteśmy tutaj. Nie powinno nas tutaj być według przepisów, ale jest.
No ale jesteśmy w strefie i...
I ciężko po prostu nie wejść do tego budynku.
<laughs> Dokładnie tak.
Od razu kierujemy się na ostatnie piętro, które jest, gdzie znajdują się sale operacyjne.
Zobacz, to jest ta recepcja.
Słucham?
To jest ta recepcja, tak na dobrą sprawę.
Tu są schody, ale ja chcę jeszcze jedną rzecz sprawdzić, ponieważ w 2019 roku tutaj były ubrania strażaków przeniesione.
Gdzie się wszystko toczyło.
Zobacz.
Pamiętam, że taka szmata tu leżała.
Tak, i ona też tam leżała na wejściu. Buta czy skarpety, co to tam było? Tutaj leżało jeszcze.
Uważaj, bo można by sobie gdzieś to wdepnąć tak na dobrą sprawę. Pytanie, wiesz, bo tego nie ma tutaj, a było. <laughs> Idziemy na górę, bo psy zaczynają szczekać.
Dobra.
Więc...
Chodźmy.
To jeszcze wyżej idziemy chyba.
Co?
Jeszcze wyżej chyba idziemy, ostatnie piętro.
Tak. Jeszcze wyżej.
Jeszcze do góry. No.
Dobra, za wysoko.
Serio?
To znajdują się sale operacyjne. O ja. Jakie szpary się porobiły.
No, między tymi płytami. A to już jest poprzewracane. O, patrz. Ta lampa UVC. Biegłem po schodach i teraz nie mogę oddychać praktycznie. Bo ta maska tak wolno działa.
Maskę podającą tlen od razu by się przydał, nie?
No bez kitu.
Zobacz, ampułki, widzisz?
A, faktycznie.
No, pewnie gdzieś strzykawki by się tu znalazło. Jeszcze więcej tych, jeszcze więcej butelek z chemikaliami, a ogólnie to cała szafa to pod wpływem wilgoci własnego ciężaru się poddała.
No, ale jak?
No,
<laughs> Ale podejrzewam, że dzisiejsze meble by szybciej się złożyły.
bardzo możliwe.
No.
Promieniowanie o dziwo, dalej 0,16.
W normie. Ale zobacz, to pokazuje tak typowo, w sensie to jest mniej więcej podobny wynik, tak na dobrą sprawę. Typowo działa w punktach, nie tak, że cała strefa jest zła, tylko po prostu no, pojedyncze wręcz przedmioty. Już pomijając fakt opadu. Ups. Jest kolejny gabinet. <laughs> To gwiazda radziecka. Wow. Łóżeczka. O kurczę blade. Jestem ciekaw, czy coś się zmieniało tutaj, to podejrzewam, że ta woda kapiąca tak na dobrą sprawę. Jakby bez rewelacji. Czyli typowo widać, że jest w normie. O, to taki kącik dla dzieci.
Tak, taka poczekalnia i zobacz. Jakaś tablica, są wypisane, słuchaj. Maj 86, dobrze czytam?
Tak.
Maj 86 są, nie wiem, czy to są sale i obłożenia.
To są nazwiska po lewej stronie.
Tak, nazwiska, tutaj symbole, nie wiem, co one oznaczają. Podejrzewam, że to są numery sal, a tutaj
Mhm. Przypisane na dyżury po prostu.
bardzo możliwe, jeśli chodzi o promieniowanie w tym miejscu.
No, ale to jest to, zobacz. Właśnie, że jest maj i miesiąc później była cała katastrofa.
86. Nie, katastrofa była w kwietniu.
W kwietniu, minus miesiąc, no dobra, okej.
Oni, tak, oni dalej, no, tak, mimo wszystko tutaj osoby dalej trafiały, dalej szpital funkcjonował.
Faktycznie, <laughs> mi się z marcem pomyliło. Mhm.
Nie wiem jak długo, szczerze mówiąc, ale nie zamknęli go z dnia na dzień jak w większości rzeczy.
To jest ciekawe. A nie, już nie widać nic na tym.
Nie, nie, wszystko jest wyblakłe. Nie wiadomo, czy to były kartki do wzięcia chyba, wiesz?
No.
Taki kącik, poczekalnia jakby dla dzieci, zabawki.
No. Powiem szczerze, mi to bardziej przypomina jakie zabawki dla kotów, żeby się mogły wdrapywać, <laughs> niż dla dzieci.
No, kotów raczej tu nie leczono. No, ale poczekalnia była na pewno. Ja mówię, to był kącik zabaw dla dzieci, a ta tablica, spójrz, można było wyjmować te punkty i obsadzać w innych miejscach.
No tak, i taka była na każdym piętrze, w sensie podobna. Akwarium. Tak.
Pewnie były tutaj,
Tak, a wiesz, że podobne rozwiązanie jest nadal tam używane w szkołach? Często na takich tablicach właśnie dla nauczycieli, że masz kolorowe jakby pineski i po prostu...
aha, obłożenia, dyżury i tak dalej.
Tak, no.
Pewnie o to chodziło właśnie.
No.
I powiem ci, ten szpital został odzorowany w Czarnobylite, ale bardzo kiepsko.
No. Ale to już się...
O, zobacz. Zobacz tutaj. Magazynek z jakimiś lekami dodatkowymi, zapasowymi.
No.
Jakieś dokumenty też są. A zobacz, że tutaj się nawet coś wyparowało.
Tak, i został taki osad.
I osad, tak, na dole został. Bardzo wyblakłe są te naklejki. Ja na pewno nic nie odczytam z nich.
No ja też tak zbytnio powiem <laughs> szczerze.
Pomijając to, że w ogóle nie znam cyrylicy.
Piąte przez dziesiąte znam kawałek tego alfabetu i...
No to gdzieś tutaj chyba będzie. Coś mi się wydaje. No i znaleźliśmy jedną z sal operacyjnych. Nieźle zostało. Nawet już nie ma tej lampy bezcieniowej. Została rozebrana. A raczej całkowicie zabrana. A nie, chociaż tu jest inna lampa bezcieniowa. Tylko że zdemontowana i to chyba była taka mniejsza. Chociaż ten mechanizm dalej działa. No. I zobaczcie tam jest jeszcze nadal ta lampa bakteriobójcza ze świetlówką UVC. Tu kolejna taka podwójna. To pewnie jeszcze by działało. O, jeszcze jedna. <laughs>
Jest sala operacyjna.
No to jest sala operacyjna.
Oj, raczej to, co z niej zostało. Słuchaj, są elementy hydrauliczne od łóżek.
No zgadza się. Tak.
I co ciekawe, można było je pod różnymi chyba kątami ustawiać, te łóżka.
Mhm. A czy tak, no lampa bezcieniowa raczej to, co z niej zostało i druga lampa bezcieniowa, taka mniejsza.
Oj.
W ogóle jestem ciekaw, czy...
Na ile?
Patrz! Made in Poland.
Co ty mówisz?
No.
Co to jest za piła?
No starter Poland.
Polamp, okej.
Kurczę, czyli w każdej lampie w szpitalu były polskie startery.
Ale... No.
Kurczę blade.
Tego bym się nie spodziewał.
No ale w sumie jak były ten oprawy, no przecież kiedyś naprawdę właśnie dużo rzeczy, nawet do roku, pamiętam, 2000, po pierwszego czy 2000, w sensie już nie mówię o starterach, tylko że moi rodzice składali wzmacniacze antenowe, te płytki, co masz w antenach siatkowych po prostu. Jak dla tej firmy jakieś tam składali, to po prostu większość tego towaru wypychała właśnie na wschód. Do momentu, gdy się tam nie porobiło, że tak powiem, w kwestiach rządowych i handel został przyblokowany dosyć mocno, co zaskutkowało tym, że firma padła i przestaliśmy też to robić.
Te płytki tutaj, one nie mogły tak same chyba odpaść, chociaż nie, dobra.
Chociaż nie, zobacz, widzisz, one się odlepiają.
Widzę, widać tam właśnie, te płytki pospadały.
Więc powoli budynek przysiada.
Ty, ale to znaczy właśnie, że są naprężenia w budynku.
Tak, zgadza się.
To niedobrze, zobacz tutaj też. One się trzymają tylko jedna na drugiej.
No, nie będę już dalej ruszał, bo się zaraz rozsypie.
Ale to znaczy, że ten budynek się osiada.
Siada. Tak, no. Ale co jest ciekawe, że ostały się właśnie te świetlówki UVC w tych trzech oprawach.
No, rzeczywiście.
No, może zobaczymy, co jest na zapleczu. Prostownik selenowy.
Ale powiem ci, to jest zdumiewające, że to taki wielki budynek i on tak zaczyna... No zobacz na płytki obok ciebie.
No faktycznie, to aż jest wygięte, a niektóre.
To wszystko, naprężenia są, odklejają się aż te płytki odklei.
Tak, no, ale zobacz, że cała Prypeć została tak zabudowana, wiesz, tak.
No na szybkiego powiedzmy.
No i to teraz się mści. Minęło raptem 35 lat, czyli pewnie jakieś ile? Ona miała 10 lat, jak były ten, po 16, tak, no.
16 lat, kiedy... Tak, 16 lat.
Czyli tak naprawdę też niewiele, no.
Mhm. Bardzo młodo to miasto zostało opuszczone.
Też kolejne pomieszczenia, znowu butelki z różnymi lekami. Nawet niektóre w plastiku pakowane. Mi się wydaje, że na tym piętrze powinna być jeszcze jedna sala operacyjna. Więc idziemy. Dzień dobry. Tutaj, co my tutaj mamy w ogóle?
O, tu jest jakiś opornik po prostu. I druga sala operacyjna. No i tutaj zachowała się w ogóle cała lampa bezcieniowa. Znaczy cała, no cała, w sensie jej stelaż, tak na dobrą sprawę. Jest jedna oś,
Okej.
druga oś i trzecia oś.
Jeszcze chodzi.
No, no tu jakiś przekaźnik w ogóle był. No i znowu UVC są całe, a prawie całe, tylko nie wszystkie świetlówki, no.
Tak to zostało wykute. Mhm. I znowu widać te naprężenia.
Mhm.
Gdyby nie te płytki, naprawdę byśmy na tego nie zauważyli.
No.
Pytanie, ile ten budynek jeszcze wytrzyma, tak naprawdę.
No moim zdaniem jeszcze trochę wytrzyma, no najgorzej to się ma szkoła numer 1, która się rozwaliła <laughs> częściowo. No i ten hotel na placu centralnym. Hotel Polesie.
Aha, w lesie, no, to już jest tragedia.
No. Dobra.
Tu mamy z kolei podwójną gablotę.
Tak, ale ty zobacz, tych ampułek jest całkiem sporo, bo jeszcze ktoś wyciągał je z tego.
Ty. Ale spójrz, a półki jeszcze nie wyciągnięte z opakowania, nawet ten.
Mhm.
Ale kurde, ty. Po pierwsze,
I kiedyś nie mieli takich krzyczących etykiet.
nie, promieniowanie niskie.
Tak, no powiedzmy, jak jesteśmy na górze, ale to też właśnie znowu wraca to, że
Bardzo niskie. To w takim razie wezmę sobie to w rękę. I taka ampułka, nie wiadomo czego, na pewno przeterminowane. Tu są zresztą jeszcze mniejsze, ale już nie będę ich dotykać.
tutaj nawet w sklepach sprzedają przeterminowaną Pepsi.
<laughs> Tak, nasza koleżanka kupiła Pepsi i niestety przeterminowana. Słuchaj, styczeń 88 rok, data ważności. Widzisz?
Oż kurna.
Ale co się tutaj znajdowało, to ja nie powiem wam. Glicinum,
Nie, poliglocji i to jest jo.
glicinum, poliglicinum, poligliko, nie, dobra.
Poliglocji. A, przecież jest na górze napisane poliglocji. Ja czytałem po tym i tu się zawiesiłem pod koniec.
Tak. <laughs> Ja nie wiem, co to jest, ale słuchaj, to jest nieotwarte. Dalej jest zapakowane oryginalnie. Musimy być tutaj wyjątkowo cicho i cały czas być na radiu, ponieważ, no, <laughs> jakby to powiedzieć, zwiedzanie, wejście tutaj w ogóle jest zabronione. Niestety. Bo mówiłem to nieraz i wiem, że się powtarzam, ale nie idzie to w dobrym kierunku.
Ale cóż. No. Ale czego się nie robi dla was, kochani widzowie, no.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
Możemy zostać wywaleni ze strefy, ale dla was wszystko.
No pięknie, musimy odpalić drona, jak wyjdziemy stąd.
Nie może.
Tutaj widać jeszcze pozostali pracownicy ten. <laughs> Ja pierdzielę.
O ja. O kurde.
Przecież to w każdej chwili może runąć.
Tak, ta ściana jest po prostu...
Zobacz, jak jest wyoblone.
Jajo się <laughs> zrobiło. Czekaj, nagram to tą kamerą, bo GoPro pewnie to przekłamie trochę.
Ja pierniczę. No.
Ale tutaj się zrobiło jajo.
Tylko się nie opieraj tą ścianą, zobacz, co się dzieje.
No i trzymaj odstęp może. Bo to już jest troszkę niebezpieczne.
No.
I kolejna poczekalnia, tylko tym razem bez zabawek dla dzieci. I cel jest taki, aby iść do takiej dużej sali widowiskowej, takiej auli, która jest na parterze, ale w bocznym skrzydle. Czyli ona jest gdzieś tam, o ile pamiętam. Wiesz co, chyba zastanawiam się, czy to musimy jeszcze niżej przejść, żeby to przejść?
Ale do czego chcesz?
Do tej takiej dużej sali. Szpital miał aulę i właśnie kurczę blade, nie pamiętam trochę, którędy się tam szło.
Do domu. To na samym dole już wiesz.
No. Taki długi korytarz był i skręcał, pamiętam. Wiesz co, ja nie wiem, czy tu już się nie da przejść. To jest chyba tutaj. Tak, zobacz. No, i dotarliśmy. Zobaczcie, ile opraw jest na suficie, ile świetlówek i w ogóle Adam to włączał kiedyś. Tutaj film w karcie się pojawi. I jest właśnie ten numer szpitala. Jest to pianino, powiem szczerze, czy pianino, tak, pianino. Powiem szczerze, że jak byłem ostatnio, to ono jeszcze było już w złym stanie, ale jakoś nie przypominam sobie, żeby ono było aż tak przewrócone. A teraz już jest totalnie masakra. Cała scena się to zapada.
O kurde. No nie.
No.
Ja. Słuchajcie, i tutaj właśnie widać te naprężenia budynku.
Tak, bo jest znowu murowane. A cegły się no wypłukują, jak cieknie po nich woda.
Ja dziękuję.
Zresztą zobacz, jak są te jak się nazywa, te płyty betonowe, te takie kształtki, <laughs> że tak powiem.
No, ja widzę, zbrojenia są, tak.
I one, tak, i one znowu leżą na cegłach bezpośrednio. Co jest tak naprawdę totalnym błędem, bo powinien być taki wieniec zrobiony wokół.
Mhm. Kurde.
Wylany.
I zobaczcie na to pianino.
No.
Ale ból. W jakim stanie jest to drewno, jak ono po prostu...
A w ogóle jako ciekawostka, wiesz, że Adam odpalał to oświetlenie?
Żartujesz.
No i ono działało. W sensie nie całe oczywiście, ale ten, to w 2017 w filmie Światła Prypeci jest widać.
Ale kiedy? Powiem ci, że wtedy to może tak, ale mimo wszystko prawie 5 lat minęło.
Ale one podobnie wyglądały, wiesz? Też tak pordzewiałe.
Ale nie, no masakra. Tego się nie spodziewałem, że to już tak wygląda.
Rabotniki? Nie wiem, jak to przeczytać. Chyba tak. Dobra, no coś tam jest napisane. Będzie napis, będzie w napisach. <laughs>
Mamy, zobacz.
Łóżeczko.
Łóżeczko dla dzieci. Kojec, dokładnie. Tak, taki rustykalny, metalowy.
<laughs> No żeby przyjemnie było, no.
To mój syn jakby takim plastikowym, przeźroczystym.
Tutaj mamy kolejną salę. O, patrzcie, jest nawet ławik. Ale jeżeli ktoś się interesuje tutaj tematem, to wie, że kondensatory teraz do lamp z świetlówkami są dużo mniejsze, a to jest tak naprawdę cała jedna wielka krowa. No masz teraz te kondensatorki w lampkach to przecież są takie malutkie, co nie?
Mhm.
A to zobacz, jaka krowa.
Tak, teraz tak. A ta?
Tutaj no to też jest kondensator. Też taki wielki, a tutaj masz dopiero dławik.
Mhm.
O, i tu jest kolejny kondensator.
Ty powiem ci, co to za sala, że jest przejście na drugą takie łączenie.
A właśnie to dziwne jest przejście.
No. Dzieci. To jest sala dla dzieci, dlatego jest połączone. Żeby pani mogły zobaczyć, czy wszystko jest okej, pewnie.
A.
Pewnie o to chodziło.
I te postaci z kreskówek.
No, jakaś tam śrubka.
Pan Śrubka.
No, zobacz, tego kotka to pamiętam.
<laughs> No to to jest jakaś... Nie no, Filemon to nie, Filemon był polski.
Nie, to nie Filemon, ale widziałem to w dzieciństwie.
Ale...
Słuchaj, jest gazeta.
Który rok?
Kurde, nie chcę dotykać. 86.
Wow!
6 kwietnia? To jest kwiecień?
April?
No, to kwiecień, tak?
Nie, to jest... A, czekaj, to jest szósty... A, Apriela! Tak, kwietnia, kurczę blade.
6 kwietnia. Ty, 20 dni przed katastrofą.
Dokładnie tak.
Wydane.
O kurczę. Czyli, ale patrz, wiesz, już...
W jakim stanie też.
Ale patrz, wiesz, już ten smak Związku Radzieckiego, wiesz, od razu Lenin, SSSR, kurcz, wszystko na jednym.
O! Tak. Mhm.
Pewnie to pierwsza strona. <laughs>
Tak, to jest pierwsza strona. No, nie przeczytam nazwy, ale zaraz dowiemy się od Krystiana.
No, kurczę blade. Kurna, coś się wyłącza ten dozymetr. Czy jest takie promieniowanie, że chyba wyłącza dozymetr?
Zobacz, są kojce, jakby rodzice mogli przyjść i obejrzeć dzieci. Tak to wygląda, prawda?
No trochę tak, no właśnie to okienko jest od korytarza, faktycznie.
Mhm. Tak, z korytarza można zobaczyć swoje dziecko nowonarodzone.
Zaraz bateria ci padnie.
Tutaj dotarliśmy do końca naszej eksploracji. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie kolejny film ze strefy. Dziękuję bardzo Pelerynko za pocięcie materiału i wsparcie z Instagramem. Dzięki wielkie Kamilu za udostępnienie nagrań. Cały film z perspektywy Sietry znajdziecie na jego kanale. Do zobaczenia.